Ziomuś, o której będziesz? No gdzie, gdzie? No wiadomo, że na naszych fajnych, klimatowych garażach. No dobra. No z czym, z czym? Oczywiście, że z piwkiem. Przychodź, ziomuś, tam, bo mi się nie chce na przykład na klatce być, tylko na garażach. Najlepiej. Dobra, czekam na niego już chyba... Kurde, 20 minut i go nie ma. Chyba sam sobie dopiję i... No i pójdę z butelkami. Ha, no bo jedno to... Klimacik, garaże, widoczek, o. Ciach, ciach. Piwerko, no i super pogoda, yo, yo, yo. Chłopak tutaj z osiedla. Halo. Co? Ale dlaczego do Wrocławia? No jak to jedziesz po Paulinę? No ale ziomek, mieliśmy pić na garażach i to przede wszystkim bez kobiet. No jak to nie możesz? Ziomuś, no nie gadaj, no słuchaj. No wiesz, że teraz to jest... <laughs> No zrobiłeś lipę. Ziomuś woli bardziej jechać po kobietę niż teraz z ziomkiem po prostu. Niż z ziomkiem po prostu się napić piwka, no. A tak to by było fajnie, klimatycznie. Spoko. Chociaż ja mam klimatycznie. A może ja po Sandrę zadzwonię? Też się lubi napić. A nie, bo ona w pracy jest. No to... Tutaj ziomek siedzi sobie na garażach. Tak jak za dawnych czasów. Tutaj jest, zajebista plaża. Nie, nie ma plaży. Siemanko, siemanko, ziomki z osiedla. Jest to pierwszy odcinek i on się rozwija. Przepraszam za paznokcie, ale no po prostu zapomniałem obciąć, a wczoraj czymś się zajmowałem. Tam komuś pomagałem, a dzisiaj to no zapomniałem. A przy okazji no to chyba do wieczora nie mam jak je ogarnąć. Dobra, ale to tylko przepraszam. Ta seria będzie się rozwijała, bo mam na nią naprawdę pomysły. No i oczywiście, no nie wiem, ile będzie odcinków, ale mam nadzieję, że się spodoba.